Wystarczy wycisnąć sok z dwóch cytryn do mleka i już nigdy nie kupować sera. Wlej mleko do dwóch słoików. Dodaj sok z cytryny i sól. Dobrze wymieszaj. Wstaw słoiki z mlekiem do piekarnika na czterdzieści pięć minut. Pokrój bagietkę w cienkie kromki. Połóż kromki chleba na blasze do pieczenia. Skropić oliwą z oliwek. Piec przez osiem minut. W misce z czosnkiem. Dodaj rozmaryn, oliwa z oliwek, czarny pieprz i sól. Piecz czosnek przez dziesięć minut. Posmaruj chleb czosnkiem. Pokrój pomidorki koktajlowe w cienkie plasterki. Dodaj drobno posiekaną miętę. Doprawić czarnym pieprzem, sól i sok z cytryny. Dobrze wymieszaj. Połóż pomidory na chlebie. Odcedź zsiadłe mleko przez sito. Przykryj folią spożywczą. Umieścić w lodówce na osiem godzin.